Dzisiaj zaprezentuję Państwu dwie nowości, jeśli chodzi o uprawę zbóż. Będę przede wszystkim mówił też o opłacalności dzięki nowym produktom, jakim wprowadzamy w tym roku na rynek. Jest to herbicyd Incelo, jak również regulator wzrostu, czyli Fabulis OD. Incelo to przede wszystkim ekonomiczne zwalczanie chwastów trawiastych. Jest to również dobry partner do mieszanek zbiornikowych, jeśli na przykład chcemy poszerzyć spektrum o chwasty dwuliścienne. Incelo stosujemy w różnych dawkach. Tak jak wspomniałem, dopasujemy dawkę do zwalczanego gatunku chwastu trawiastego, jak również do jego nasilenia na danej plantacji. Najniższą dawkę rekomendowaną, czyli 0,15 kg na hektar, zalecamy do stosowania przeciwko miotle zbożowej. Oczywiście, jeśli chcemy rozszerzyć spektrum chwastobójcze o chwasty dwuliścienne, z naszej firmy zalecamy zastosować Sekator Plus w dawce 0,6 litra na hektar. I do tego preparat BioPower w dawce 1 litr na hektar. Jeśli mówimy o innych trawach bardziej wymagających zwalczania wyższych dawek, czyli na przykład wyczyniec polny, możemy tutaj zastosować różne dawki, poczynając od 0,2 kg na hektar do 0,33 kg na hektar, w zależności właśnie od nasilenia, terminu zastosowania produktu. Jeśli chodzi o zwalczenie owsa głuchego, życic, stokłos, tutaj ta dawka wynosi maksymalna 0,33 kg na hektar. Wyobraźmy sobie takie sytuacje, kiedy mamy bardzo duże nasilenie na przykład tych gatunków trudno zwalczanych, czyli mamy duże nasilenia na przykład wyczyńca polnego powyżej 500 sztuk na metr kwadratowy, czy stosujemy metody uproszczone uprawy gleby, gdzie te nasilenie, gdzie ta kompensacja chwastów jest naprawdę już wysoka, wtedy zastosujmy dwuetapowe zwalczanie, czyli na jesień zastosujmy preparat zwalczający czy ograniczający wyczyńca w postaci kompletu lub Bakary Trio, a na wiosnę Incelo i wtedy już w mniejszej dawce, na przykład 0,2 kg na hektar. Jak Państwo widzicie, w przypadku miotły zbożowej dawka 0,15 kg na hektar czy dawka 0,33 kg na hektar wykazywała wysoki poziom skuteczności. Tutaj koncentrujemy się przy miotle zbożowej właśnie na tych niższych dawkach, czyli 0,15 kg na hektar. W przypadku wyczyńca, życicy czy stokłosy, tutaj macie Państwo tą najwyższą dawkę z możliwych do stosowania, aczkolwiek w niektórych sytuacjach możemy tą dawkę redukować. Tutaj zastosowaliśmy w tym doświadczeniu Incelo, poczynając od dawki 0,1 kg na hektar i te efekty były też bardzo dobre, aczkolwiek 0,1 kg na hektar może być stosowane jedynie tam, gdzie mamy małe zachwaszczenie, niskie zachwaszczenie i wiemy na pewno, że ta miotła jest wrażliwa. W przypadku normalnego, średniego zachwaszczenia zalecamy zastosować dawkę 0,15 kg na hektar. W przypadku zwalczania innych gatunków traw, na przykład stokłosy żytniej, można stosować niższe dawki. Bardzo ważnym elementem zwalczania jest termin zabiegu. Powinniśmy przeciwko stokłosom wchodzić jak najszybciej z zabiegiem, jak to tylko możliwe na wiosnę, żeby nie dopuścić, aby stokłosa się rozwinęła. Tutaj kolejny przykład bardzo dobrej skuteczności Incelo, jeśli chodzi o zwalczanie życicy trwałej. Też bardzo wysokie nasilenie, niższa dawka 0,2 kg na hektar stosowana wspólnie z adiuwantem przyniosła 95% skuteczności, czyli bardzo wysoka skuteczność, ale takim kluczowym elementem tej wysokiej skuteczności, tego sukcesu, to również jest ten termin zabiegu. Optymalny termin zabiegu, najważniejsze, żeby nie dopuścić do przerośnięcia chwastów. Proszę Państwa, teraz przechodzę do kolejnej nowości. Jest to Fabulis OD. Jak tutaj hasło mówi, jest szybki, czyli bardzo szybko działa, bezpieczny, czyli bardzo bezpieczny dla rośliny uprawnej. I kolejna zaleta, jest to doskonały partner do stosowania w zabiegu tym T1, dlatego że jest bezpieczny i można wykonywać wiele mieszanin, które nie wpływają ujemnie czy nie wpływają fitotoksycznie na roślinę uprawną. Fabulis OD jest to nowy regulator wzrostu zawierający proheksadion wapnia 50 g na litr, jak również siarczan amonu, który jest takim aktywatorem produktu czy substancji aktywnej polepszającym działanie tej formulacji. Fabulis OD przede wszystkim poprawia stabilność roślin poprzez skracanie źdźbła, pogrubianie jego, jak również wyrównuje łan. Nowością, wyróżnikiem Fabulisu OD jest to, że nie wymaga nasłonecznienia. Fabulis OD Działa również w niższych temperaturach, czyli jest możliwość zastosowania w czasie trudnych warunków pogodowych, które nierzadko dotykają Państwa na wiosnę, gdzie te temperatury naprawdę nie są wysokie, a produkt trzeba zastosować. Tu przychodzi nam z pomocą Fabulis OD, możemy to zrobić, regulacja łanu będzie zapewniona. Fabulis OD, tak jak wspomniałem, jest szybki w działaniu i bezpieczny w działaniu. Zawiera w swoim składzie proheksadion w formulacji OD, jak również siarczan amonu, który jest takim aktywatorem po czy w trakcie już przygotowania cieczy roboczej w opryskiwaczu. Ten siarczan amonu wiąże ze sobą wapń i wtedy jest uwalniany proheksadion, który będzie działał w odpowiedni sposób na roślinę. Będzie działał szybciej, będzie działał skuteczniej niż to w przypadku innych produktów konkurencyjnych. Produkt zastosowany może być praktycznie w każdym gatunku zbóż, poczynając od pszenicy, jęczmienia, pszenżycie, życie. Stosujemy go w różnym zakresie dawek, od 0,5 litra do 1,5 litra maksymalnie, jeśli chodzi o etykietę, jak również mamy tutaj możliwość stosowania różnych dawek dzielonych. W zależności od tego, jakie warunki występują na wiosnę, możemy zacząć od dawek dzielonych 0,5 czy 0,75 czy 1 litr i następnie uzupełniając kolejnym, drugim zabiegiem już na liść podflagowy czy flagowy. No i oczywiście ta możliwość mieszania jest tutaj bardzo dużym atutem. Tak jak wspomniałem, dużo zalet, czyli formulacja OD, która na pewno zwiększa wygodę stosowania i sporządzania cieczy użytkowej. Na pewno formulacja OD nie wymaga już zewnętrznego środka zwilżającego, poprzez co zwiększa się ilość pobieranych substancji aktywnych przez roślinę, następuje poprawa przyczepności i poziomu zwilżenia liści. Oczywiście przyspiesza to wchłanianie substancji aktywnych do wewnątrz liścia. Zapewne poprawia to odporność na zmywanie, jak również poprawia to szybkość działania i skuteczność działania produktu. No i ogromną zaletą jest możliwość mieszania praktycznie z większością herbicydów, fungicydów, regulatorów wzrostu, insektycydów czy sprawdzonych przez Państwa u siebie nawozów dolistnych. Na pewno zaletą taką, która Państwa zainteresuje, to właśnie to jest natychmiastowe działanie początkowe, czyli jeśli zastosujemy nawet już w tych niskich temperaturach, to działanie początkowe będzie zainicjowane, produkt będzie działał.
Działanie przy zachmurzonej, chłodnej pogodzie. Tutaj mówimy o zakresie temperatur od 5 do 25 Celsjusza, czyli te 5 stopni naprawdę już jest wystarczające do działania produktu. I też zaletą taką jest jego długość działania, długość aktywności biologicznej wynoszącą nawet aż do 25 dni, czyli mamy długie to działanie, długi okres skracania. Elastyczne dawkowanie, wcześniej wspomniałem, ale również i lepszy rozwój korzeni, co oczywiście te wszystkie zalety przekładają się na to, że produkt przyczynia się przede wszystkim do zapobiegania wylegania, ale również i do przyrostu plonów. I ten przyrost plonu jest widoczny i praktycznie w każdym przypadku większy niż w przypadku stosowania produktów konkurencyjnych. Jak na tym wykresie Państwo widzicie, Fabulis OD, jeśli chodzi o efekt skracania, ma podobny jak w przypadku innych preparatów konkurencyjnych, ale ten efekt wpływu na plon jest wyższy. Tu dla zobrazowania, proszę Państwa, po lewej stronie Fabulis OD i Cerone zastosowane w fazie liścia flagowego w stosunku do kontroli. Bardzo ładny efekt skracania i naprawdę dobry utrzymany łan aż do żniw. W przypadku preparatu Fabulis OD i na przykład stosowania Cerone w kolejnym zabiegu też ten efekt jest bardzo widoczny, szczególnie to zalecenie polecane jest w przypadku skracania czy prowadzenia łanu jęczmienia. Fabulis OD, tak jak wspomniałem, jest to produkt, który doskonale nadaje się do zabiegu T1, a w zabiegu T1 czy łączymy go z herbicydem, możemy połączyć z Incelo, czy na przykład z inputem triple, czyli z fungicydem. I tak na pierwszy zabieg Fabulis OD 0,75 litra z input triple 1 litr, jeśli mamy takie normalne zagrożenie wyleganiem. W przypadku wyższego ryzyka wylegania zastosujmy preparat Fabulis OD w dawce 1 litr na hektar wspólnie z inputem triple. No oczywiście może być tu też inny fungicyd, na przykład Delaro. No i w tym drugim zabiegu preparat Cerone w dawce pół litra na hektar. Aczkolwiek w niektórych sytuacjach jak najbardziej warto też jest zastosować preparat Fabulis również i w tym drugim terminie stosowania regulatorów wzrostu. Jeśli chodzi o mieszalność, tutaj mają Państwo tabelę praktycznie z wszystkimi naszymi fungicydami. Bardzo dobrze się łączy, ale również i nie tylko naszymi, z insektycydami, z herbicydami. No takimi ograniczeniami jedynie może być to, że na przykład z herbicydami, które zawierają florasuram, Wtedy możemy czasami widzieć rozjaśnienia na liściach jęczmienia. No i raczej nie stosujmy z herbicydami kontaktowymi, z bifenoksem czy karfentrazonem, ale no w tej chwili to już tych preparatów praktycznie nie ma na rynku. Tak jak wspomniałem, dzięki synergizmowi działania możemy te preparaty połączyć, ale nie tylko. I Fabulis też przejawia się tym, że na przykład można zredukować jego dawkę na przykład o 25%, stosując go z niektórymi fungicydami, na przykład zawierającymi azole. Tu może być input triple, na przykład Delaro, jak również z herbicydami zawierającymi pochodne sulfomonocznika, na przykład Incelo. Wtedy ta dawka preparatu może być zmniejszona o 25%. To również się przyczyni do tego, że ta opłacalność uprawy zbóż się zwiększy. Dziękuję Państwu za uwagę.